Pani posłanka Zdzisława Janowska, Socjaldemokracja Polska. Proszę.
Panie Marszałku, Panie Ministrze, Wysoki Sejmie. W imieniu koła S D P L e, trudno nam poprzeć prezentowany projekt, główne problemy, cele i kierunki programu wspierania rozwoju budownictwa mieszkaniowego do dwa tysiące dwudziestego roku. Wyrażamy w tej kwestii opinię negatywną i teraz spróbuję to uzasadnić. Otóż cieszę się, że pan minister był uprzejmy podać podstawowe informacje o stanie budownictwa w naszym kraju. One są alarmujące, one są niewystarczające, one są kompromitujące. Otóż deficyt mieszkań sięga milion osiemset pięćdziesiąt, nie stać nas na, na mieszkanie, średnio stać nas na pół metra zakup z przeciętnego uposażenia, możemy sobie kupić pół metra mieszkania. Na zachodzie stać nas na z racji pensji do trzech metrów. Mieszkania nasze są w fatalnym stanie technicznym, około trzydzieści do czterdziestu procent jest, są zasoby mieszkaniowe, które no, wołają o pomstę do nieba. Są to warunki grożące bezpieczeństwu, życiu. Doskonale wiemy, że ludzie, którzy funkcjonują w, w tak zwanych getach, getach biedy, nawet nie mają toalet w swoim mieszkaniu, nawet nie mają wody dostępnej niedaleko swojego mieszkania. To jest sytuacja tragiczna w setkach, w setkach mieszkań czy tysiącach mieszkań w skali kraju. Dziwię się panu ministrowi, że pan uprzejmie stwierdza, że co zrobiono? Zwiększenie dostępności dla najuboższych. Nie widzę absolutnie tego. Świadczą o tym wydatki budżetu państwa. Na budownictwo socjalne jest na dwa tysiące dziesiąty rok zaledwie dwadzieścia milionów, na budownictwo własnościowe dwieście siedemdziesiąt pięć. Mówi pan wyraźnie, że stara się pan, ażeby zwiększyło się budownictwo socjalne, bo na nim chciałabym skupić uwagę. Panie ministrze, chwali się pan tak zwaną danymi z dwa tysiące dziesiątego roku, porównując to z wcześniejszymi informacjami. Mówi pan, że w programie pilotażowym mówiono o, zrobiono jedenaście tysięcy mieszkań socjalnych, dziewięćset noclegowni. Oczekuję w skali kraju siedemdziesiąt pięć tysięcy na mieszkania socjalne. Jest to liczba mocno zaniżona, panie, panie ministrze. Posługuję się danymi z Łodzi. W Łodzi samej na budo-, na lokal socjalny czeka dziewięć tysięcy rodzin, a odszkodowania, które płaci gmina właścicielom domów, mieszkań, sięga około sześciuset tysięcy. Pragnie pan Tutaj wybiegając w przyszłość, likwidować deficyt zasobów mieszkaniowych. Nie mówi pan w jaki sposób, nie daje pan harmonogramu, nie daje pan symulacji budżetowej. Chce pan koncentrować środki budżetowe, ażeby właśnie wspierać budownictwo socjalne. Również pan nie mówi w jaki sposób. Chwali się pan wzrostem noclegowni. Ja tu chcę wszystkim powiedzieć, ja nie wiem, czy państwo znacie noclegownię, czy na co dzień jesteście z bezdomnymi. Ja jestem od lat. Noclegownia to jest przechowalnia ludzi, którzy żyją tak, jakby byli w absolutnym getcie. Są to ludzie, którzy muszą rano opuścić noclegownię. Ludzie, którzy nie mają żadnych środków do normalnego życia, mieszkania i higieny. To są ludzie, którzy żyją na ulicach, którzy żyją i zbierają śmieci i którzy bez względu na temperaturę muszą być na ulicy. I my się szczycimy, że budujemy ileś tam trzysta czy czterysta miejsc w noclegowniach. To jest ten plan rządowy. To jest zgroza. To jest po prostu zgroza. Traktujemy tych ludzi jak zwierzęta. A skąd oni się wzięli? Oni się wzięli z tego, że stracili pracę, że stracili możliwość płacenia czynszu i zostali wyrzuceni z mieszkań. Oczywiście doszli do stanu patologicznego, do alkoholizmu i do tragicznej sytuacji, jaka, jaka ich spotkała. To są ludzie, których chcemy zmieniać. Niedawno chwaliliśmy się programem wychodzenia z bezdomności, tylko przepraszam, są to efekty znikome, bo również nie ma dla tych ludzi mieszkań socjalnych. Nie ma absolutnie szans. Dalej chcę wspomnieć o propozycjach i te propozycje wołają również o o pomstę i groz-, grozę. Otóż rząd się chwali, że robi starania wszelkie, ale również zmieni system, system dodatków mieszkaniowych, jak i również zmieni katalog, katalog osób, którym się należy lokal socjalny. Kiedy ja się zagłębiłam w ten katalog i zaczęłam myśleć, kto jest w tym katalogu, no to oczywiście są ludzie, którzy na podstawie braku możliwości płacenia za mieszkanie z różnych powodów wychodzą, są eksmitowani. Ale tam są również w katalogu osoby niepełnosprawne, kobiety w ciąży, rodziny, które żyją w tragicznych warunkach. Domyślam się, bo pan minister tego nie sprecyzował, że właśnie do tych rodzin tenże, tenże katalog będzie sięgał, stąd też nie będą one wspierane budownictwem socjalnym. Również pan proponuje rzecz tragiczną, mianowicie taką, ażeby nie dopłacać właścicielom mieszkań. Do tej pory była możliwość, oczywiście gminy powiększały swój deficyt, ale musiały właścicielom mieszkań płacić. W sytuacji, kiedy zlikwidujemy tą szansę, tą, tą, tą możliwość, to znaczy, że wina, gmina opuszcza ręce, nie, nie, nie buduje mieszkań socjalnych, nie musi płacić właścicielom, a co robią właściciele? Wyrzucają ludzi na ulicę i siedzą w noclegowni. A w noclegowni jeszcze chcę powiedzieć, i w domu brata Alberta, w jednym mieszkają ojcowie, w drugim mieszkają matki, a dzieci są w domu dziecka.
Pani poseł, proszę kończyć.
A więc gratuluję takiego, takiej perspektywy dla Polski. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Przechodzimy do pytań. Jest osób trzydzieści trzy. Mamy prawie godzinę opóźnienia.